Jak mówiłem, nie powinno być już odcinków normalnie, ale szczerze zostałem zmuszony, żeby nagrać na live'ie Marvela, więc będziemy sobie robić jakieś luźniejsze misje. Pozdrowienia oczywiście dla wszystkich z live'a, dla odcinkowców. Ten odcinek może znowu trafi za rok, ale postaram się szybciej. To dzisiaj robisz na sto procent? No tak, no oczywiście. W ogóle witaj, Dawid, Wiktor. I kolejna osoba, która bierze udział. No, bo myślałem, że będzie tylko Kapsel i tylko on będzie brał udział. Ale dałem jeszcze szansę innym ludziom. Jest nawet osiągnięcie za to. Chyba było osiągnięcie, mogę się mylić. Czy to była ta część? Helikopter już mam i odcinek będzie jutro. No, to już wspominałem. I myślę, że zaczniemy, nie wiem, Statua Wolności i tamta okolica. Czas polecieć w otchłań świata. To zaczniemy od lewej strony mapy. Good, good, good pomysł. Właśnie Stanley jest jednym powodem, który psuje procent robienia gry. To chyba była animacja, żeby dużo postać rzuciła Wolverinem. To też było osiągnięcie. Kol- Colossus rzucał Wolverinem. Ale Colossusa nie mam. Plum. Ha, jak mamy robić na stopę? Brakuje nam postaci. O, Gasly jest moderatorem. Fajnie. No, znamy go, znam go długo, plus też mamy kontakt poza YouTube'owy, więc moc jego jest potężna. <laughs> Mówienie w taki sposób. Śmieszne być. <laughs> A nie było granatów wtedy. No to to jest najbardziej bezużyteczna postać. Znowu pada. No, no, cały dzień pada. Pada, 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 pada. A jak tam u was pogoda? No i super, pięknie. Loki, ty leniu, nawet się nie ruszyłeś z gwia- Gwiazdy Śmierci, tak chciałem powiedzieć. Lubię jak pada, to fajnie pada, pada. No, no to w większości pada. Hmm, ciekawe kto by tam mógł się zmieścić. Może... O, tam Ant-Man stoi. Sobowtór. A tfu. Czemu nie mogę się skurczyć? Czemu tamtym nie mogłem na kółku, a tym mogłem? Nie jestem głupi, nie musicie mi co pięć sekund pokazywać, gdzie mam iść. Postać galaktyczną mam, z piasku mam, magnetyczną mam, czyli już możemy dosłownie wszystko zrobić na sto procent. Jednak mi się obudzi trochę siły, to może będziemy więcej grać. I pięknie. Ant-Man, Ant-Man, Ant-Man. Mrówka ugryzła go, tego on jest taki mały. O, wyścig, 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 wyścig. Mm. Proszę mi tutaj nie machać, nie robię żadnych zdjęć ani nic. Paparazzi, proszę wy wypadać. Hehe. Idealna sytuacja i idealny pojazd. A Wolverine widelec się wbił w rękę. Tak, widelec Wolverinowy się wbił w rękę. Znam ten mema. Nawet. Ui. Auć. Dałoby się tu nawet jakoś cheatować i chyba nawet pojazd tutaj jakoś wezwać, jak mi się nie mylę, ale to jest chyba stacja pojazdowa, lądowa. Czy to też jest łódki? Tu, tu. Ale jakoś dźwiękuje wszystko dobrze, bo ja dzisiaj mówię trochę tak normalnym głosem, bez krzyczenia ani nic. Flunk.
Dam radę! Dam radę! Jestem statuą wolności. I jestem przeciwieństwem wolności. Ciekawe, czy kiedy byłbym ja pojazdem, to by dalej działało, bo są pojazdy, które... Jest, można być pojazdem, dosłownie być. Być albo nie być, o to jest pytanie. Ha, ale z niej gorąca laska. Powiecie, bo się pali. Hi. Anakin gorętszy. Troszkę racja. Czy ty masz donate włączone? W sensie masz cel na Spider-Man ustawiony? No, mam włączone, tak dla jaj. Mam już trochę uzbierany hajs i kieszonkowy za jakiś czas znowu będzie, więc wiesz, no trzeba próbować. Nie możemy, jak nie, to takie jak za dłuższy czas będzie Spider-Man. Szybciej bym go nagrał, jeśli właśnie z donate'ów, ale nie mówię o nich, bo to jest z, z wolnościowej, czemu takie małe wrogu. Nie piszcie się X D, Wiktor Dawina. A że Anakin, no. Mogę się tym zgodzić. Jest to zabawne. Taskmaster jest w wodzie. Chyba się topi. Taskmaster, siuś, nie umieraj mi. Taskmasteruś. Taskmaster, czy ty jesteś w powietrzu? Taskmaster umie latać. One late later. Ej, naprawdę coś tam jest. Wait, nie pamiętam. Pamiętam, że było trzeba coś u góry robić, ale myślałem, że helikarnia to jest najwyższy punkt na mapie. Ha. I... O, już? He. Kto nie skacze, ten z policji. Ui. I tu kolejny kloc. O nie, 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 nie. Walka, walka, walka. O bogowie, walka. Dobrze, że w tych nowych dodali przesuwanie, bo to jest masakra. O, o. Mamciu? I... O. Szybko go. Nie, au. Ant-Man. Rzut. Ua. Ha, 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 ha. Jak tam Ankin? Najbardziej gorąca jest ludzka pochodnia. Eee, takie dosłowne to takie mniej fajne. Anakin jest fajny, bo został praktycznie zabity przez ogień, ale to mniejsza z tym. Rozumiem, rozumiem. To jest co, to, to. A, to jest wyścig z D L C, bo widać po ikonce. Tu wylądowaliśmy, tu pogadamy. O, agent tarczy. Siemano, Eluwinu. Pisz wolniej, bo czasami piszesz szybko i autokorekta nawet nie umie pomóc. Czy ja się zagapiłem przez ciebie? Albo takie X D i emotka, daje się albo emotka, albo X D.
Glitch that makes them point in the opposite direction.
Prawdziwi mężczyźni używają X D, a boomerzy i dzieci z tych lat używają emotek. A ty jeszcze to mieszasz, więc skandal. I te monety się już nie będą pojawiać, bo raz je zebrałem. Cmoknij się, agencie, wrócę do ciebie po dłuższym czasie. O!
Pan Szczenek. O, N P C się topi. Hm, nie pomogę mu.
That darn Magneto thought it'd be funny to mess with some boats. Now we got folks stranded out there. Help me throw these life preservers out to them.
Aha, muszę wam pomóc, no dobra, no dobra, niech wam będzie, niech wam będzie, wy lenie. <laughs> Nie trafiłem i tak pomogło. Idźcie ostatniego. Nie, nie mogę czarnego uratować? Co to za rasizm? Ona utonęła i stała się małą syrenką z tego nowego zwiastunu. To na pewno jej historia, ale... Aha, na miniaturce, ale sam oglądałeś? Może, może, nie, może jest taki tryb, bo są różne tryby chowanego nie tylko.
Looks like we got 'em all. Good work. Thought I was gonna have a net full of civilians in my next fishing hull.
Ale zgaduję, że ten podstawowy C S się nie zmienił. Jak mamy ją i zamienimy, kiedy mamy tarczę i zamieniły się w nią, kogoś innego. Nie mam chyba wystarczającej ilości osób, ale przykładowo ją. O, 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 działa, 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 działa. Długo się ładuje, czyli działa. Jeden z sposobów jak być. No niestety nie widzę. Ja sto procent chyba z kuzynem będę robił. No też fajnie się z kimś robi. O, i tutaj ten glitch jest niestety taki mały problem, żeby go... Ja oglądałem na YouTubie, ten to nie miał problemów, ale ja mam zawsze tak, że jak go używam, to muszę tą postać uderzyć i... Obywatel. To jest ukryta postać. To jest takie podstawowe budowanie. Kładziesz deski i tyle. Wow, super. Ale nie musisz więcej o tym pisać. Bo tu jesteśmy dla le... Nie no, jak chcesz to tak, ale mówię, ja się nie znam, więc jakbyś mi mówił, że tam dodali <laughs> gorące mamuśki z twojej okolicy, to bym uwierzył. Hi, ho. Hop. Hop. A, nie mogę mieć podwójnego skoku, kiedy już zrobię wysoki skok. Ciekawostka, mógłbym po prostu tam w-, wlecieć. Ale jestem prawdziwym koksem. Spider Woman, Spider Woman.
Ah, Bully, a local.
<laughs> Tu by, o nie.
I'm visiting the Big Apple with the missus, don't you know? But the old dear went sightseeing without me and has yet to return.
Snoopа.
What, what?
Ale ostatnio jak byłem w jednym mieście z kolegą, to też się śmiałem, może nam tubelec pomoże znaleźć drogę.
Said something about taking pictures of a square clock, as I recall. You wouldn't have a gander for her, would you, uh, old bean?
No, za chwilę by, nie wiem, czy od razu wszystkie, czy może jeden kot. Zgodzę, że nikogo nowego nie będzie, więc ich strata. Deadpool, cheatujesz. Cheatujesz, Deadpool. Szkoda, że nie mam zbierania jego monet. To byłoby kos. Zackę. Wypiłem całą wodę przez ciebie. Przez mnie? Co ja niby powiedziałem? To, że i moje gardło umiera i potrzebuje wodę, to inna sprawa. Ja oglądałem ciekawostki, bo ja lubię ciekawostki z gier i widziałem praktycznie wszystkie ciekawostki z C S A. Już nie, dłuższy czas temu, więc m-, może są jakieś nowe mapy i nowe easter eggi, ale to mniejsza z tym. Wyczuwam tutaj Chodzi o ten posąg ze złota? Kurde. Bo nawet, kurde, zaczytałem się i nie wiem, co ten snob gadał. Nie, to nie było to. Tym motocyklem można latać. Ja? Co? O mamu? Nie. A no tak, jak się klikło... Czekaj. Nie? Kółko? Tak, dobra. Mhm. Gincie. Albo czy on chciał, żebym go tutaj doprowadził? A, tu jest dziewczyna. Może sem... Nie, to jest jednoosobowe. Taksi. No dobra, auto też może być. Możesz? Za małe auto. Masz tak grubą pupę masz. Dobra. A może się boisz smerfetki? Proszę, po, pani policjant. Najgorzej, bo te postacie mogą trochę szybciej biec. Twórcy wiedzą, jak szybko gracz może biec i oni jeszcze robią tak, że N P C jest wolny. Czas na konkurs. Już był konkurs, teraz czas na wynik. O, Kapitan Brytania. Ach, współczuję mu, co się stało. Ale nie mam pistoletów, ale głupota. W różnych misjach, ona może się jeszcze w agenta tarczy zamienić na helikarierze i w kilku misjach. I w jednych misji może się zmienić mutankę nawet z mocami. Każdemu dam jeden numerek, włączę taką stronę do numerowania losowo numerków i przy was będę losował.
<laughs> I say, spiffing, you found her.
Proste? Proste.
Now I can stop using this silly voice to get attention.
Kapsel był pierwszy, więc może jedynka, albo nie wiem, bo jedynka czy mało kiedy wytrafiamy.
Cheers to your health, mate.
<laughs> Tu jest wyścig, chodźmy zrobić wyścig. Więc myślę, że każdy będzie zadowolony, bo jeśli każdy dostał to, co chciał, to jest subsio. Kupiłem przypadkowo... O, kto... Nie lubię tego przeskakiwania postaci w tych starych grach. Jaki on jest wysoki. Matko święta, Slenderman. Jest tyle fajnych modów do Lego. Slenderman też mógłby być. A, tu B. Przedtem mi kazali X. Umiem latać, a wy nie, śmiertelnicy. A, nie w tym kierunku. Gincie, no. Nikt tego nie widział. Nie, bo spadnę, dobra. O nie. O, jaki glitch. I like it. Ja to robię nielegalne wyścigi, a oni legalnie jeżdżą i mi przeszkadzają. Gincie. Nie mogę tym spamić? Hmm. Szkoda. Okej, patrzę teraz na ulicę, bo się nie chcę wywalić. Gdzie oni każą mi jeździć? Matko święta. Ludzie z drogi, mściciele robią ważne rzeczy. Znasz prosty glitch? Prosty glitch? Znam praktycznie większość glitchy. Będzie odcinek z glitchami, teraz was tam nie będę męczył.
Watch it, buddy.
Przykładowo... A nie, to nie na tym pojeździe to działa. Ale w innych pojazdach jest taki jeden fajny glitch. O, po uży... A nie, po wejściu i wyjściu z pojazdu dopiero się włącza ten glitch. Nie mam rąk. Jak ska e, skaczę, to nie, ale jak piję, to... Ale nie mam sił, naprawdę jestem zmęczony. Myślę, że będziemy niedługo kończyć jednak.
O! To też się da zgliczować i wiele, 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 wiele fajniejszych rzeczy. Bo da się jeździć tymi małymi autkami, to jest śmieszne. Nie tymi z motkami, ale tych przeciwnikami. Nie uciekniecie mi. Ho, ho. Widać, że nie byłeś. Na początku tłumaczyłem. Jeśli ma się moce fantastycznego i Magneto, to postać się psuje. Kiedy się rozciąga, ale ma ręce, to mu znika twarz i często właśnie ręce i szyja. Kiedy się wejdzie do pojazdu i się wyjdzie, to ma twarz, jak widać, ale nie ma w ogóle już go. Bo tak to ma ręce, tylko kiedy nie, nie bije. Kurde, czuję się, jakby moja mama biła te schabowe. Haha! Double kill. Fatality. Autko win. No. To kto w końcu wygrał? No trzy osoby wygrały, tak? Ale cztery numerki to jest duża szansa, że będą po kolei, ale akurat trzy były ostatnie, więc... O, jakby my użyli glitcha... Bo tu jest Venom potrzebny, dobra, to my to zrobimy legalnie, ale to sobie mogliśmy to przez tekstury przezglitchować. Gdzie jestem? Glut, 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 chyba go widziałem.
Now and forever, I am Phoenix!
On ma nawet dialog, niemożliwe. W nowych Lego nawet oni nie mają dialogów. Ja wiem, to jest ta sama postać co w fabule, tylko z innym brzuchem, czerwonym, nie zielonym.
Now and forever, I am Phoenix!
Plom. Nie wiem, czy ma sens w ogóle nagrywanie, kiedy ja nie mam sił, tak? Co to? Nie pamiętam tych zdjęć. Dobre. Aha, dobra, trzeba było robić zdjęcia jako Pete. No, a nie, zdjęcia będziemy robić w innym odcinku czy coś. Spider-Man, Spider... A nie, Venom Man, Venom Man. Jest bardzo fajny i ma fajny kolor, ale nie mogę go powiedzieć, bo YouTube pomyśli, że jestem rasistowski, więc wolę nie śpiewać o nim. Venom Man, Venom Man, bardzo trujący jestem. Chleb? Czemu mi z chlebem się skojarzył ten rytm? Ech, daleko trochę. Czemu nie kupisz jakiejś postaci? Bo jestem biedny? Bo nie, chcę zdobyć razy kolejny mnożnik chociaż. Nie musi być to razy dziesięć, ale chociaż jeszcze jakiś mnożnik. A po drugie nie mam dużo fajnych postaci do kupienia. Venom Man, macki ma, chyba lubi anime. A anime to anime, ale napisane przez haha. Tylko kumaci rozumieją. Te zdjęcia są za klocki, to ja wiem, wiem. O matko, <clears throat> gardło mi, no mówię, nie mam siły praktycznie. Ja, ja, ale jakby nie, Krzysiu, to ja bym zapomniał o dzisiejszym live'ie, to była beka. Kujon tu jest potrzebny. Kto tu jest kujonem? Jeśli nie jesteś mądra, to jest naprawdę... Ona jest bezużyteczna. Ta postać jest normalnie cywilą, ona tylko bije i buduje. W nowych jak są, to nie ma cywili. Oni coś umieją. Chociaż coś umieją. Jedna na trzy, pięknie. Jak biedny masz prawie trzy miliony monet. W Lego to jest mało, wiesz? Ja bym mógł teraz skończyć z zerową liczbą. Ej, jedynie mu twarz zostaje. <laughs> Bo zazwyczaj mu się resetuje. No. Nie, jakie trudne haki. Ale chcę już mieć taki moment, że nie będę musiał się martwić. Kupię sobie jeszcze następny mnożnik razy sześć i naprawdę już nie będę musiał się martwić. Przykładowo, a tym bardziej jak będę miał razy dziesięć.
O nie, zagadka na pamięć. Jest... <laughs> A w ogóle zazwyczaj powinno pokazać najpierw, a później wyłączyć, żeby my wiedzieli, bo tak to ta zagadka nie ma sensu, bo to jest losowość, tak? Niby zapamiętywanie, ale losowość. Speedrunnerzy na pewno już pamiętają gdzie, co i jak, ale to miesza z tym. Po drugie, nie trzy miliony, tylko dwa i pół miliona. Po drugie, wiecie, ja, ja, ja nie lubię wydawać pieniędzy, muszę być naprawdę bogaty. Pizza. Pizza place! Witam u Frediego. Czym mogę służyć? Nie, nie sprzedajemy martwych dzieci. Ui, plum. To jeszcze niżej. Deadpool. A nie, to ja znam tą drogę. A, to była misja od Blade'a. Blade jest czarny, więc... Nie, nie, nie mam pomysłu. Niech będzie. Będziesz grał w G T A pięć na drugim kanale?
They may call me the Day Walker, but I'm looking for a day life.
Yy, nie musisz pisać G P S. Wiem, że do mnie mówisz, albo o jakim kanale mówisz.
And I challenge you to a race.
Tak, myślę, że tak. Kiedyś tak. Tak myślę, mam taką ochotę. Dobra, wiesz, Blade, jestem tak dobry, że nawet cię pokonam tym swoim super motorkiem. Który jak ja będę go używał, będzie gorszy. Zawsze jest tak samo z Deadpoolem było. Jego, ten, to był najgorszy wyścig jak dla mnie w całej grze. Mógłbym go zablokować. Ja bym chciał go zobaczyć, czy drugi gracz mógłby stanąć koło busem i go zablokować. Niestety chyba misji się nie da powtarzać. Na szczęście można teraz powtarzać, przewijać i takie tam dialogi za drugim razem. Mm. Myślę, że tak, mam ochotę na G T A, ale na razie G T A San Andreas. Coś innego niż G T A. Może później G T A pięć. Pomyślałem nad innymi G T A, może też, ale tylko tak na, naprawdę na fabułkę z G T A cztery lub coś spróbować. Otwierzę są te wyścigi, jak pamiętam, ale i tak wkurzają mnie ci N P C-ci. Tu, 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 tu.
Right.
O, tu też dałoby się go zablokować. Czy to nie jakieś oszustwo jechanie tędy?
I've seen some scary things in my time, but you behind the wheel, you're a speed demon, make no mistake.
<laughs> Demony prędkości. Dużo misji na świecie się pojawią po zrobieniu kilku prób. Nie, żeby nie dużo mówić, na pewno tu po zrobieniu tej misji to będzie się działo. Żegnaj. Hi, hi, hi. Odpiaskowałem cię totalnie. Pizza Fryderyka? No to proszę, trzy duże pizze, ale bez dodatkowych kończyn, znaczy dodatkowych dodatków tylko serem. Okej, okej, czyli Margarita. Margaritos Maximus Totalitus. Ach, za wolny jestem. No jestem ciekawy, jak Sandman zamieni się w zamek. W innych grach się przybrało, to też było niewidocznym. Jestem.
No to witam, jestem. Jestem ka- <laughs> Nie no, Harry Potter kosztuje siedemdziesiąt złotych. Normalnie, bez promocji. Ale na, jak jest promocja, to kosztuje właśnie dwadzieścia, osiemnaście na Steamie. Na pewnych stronach, jak widziałem normalną, pojedynczą część, bo widziałem zbiór, dwie części za pięć dych, to już przesada. To ja widziałem za dychę Harry Pottera. Może już się wysprzedali, no dobra cena, tak. Może ktoś nie chce całego Humble Bundle'a kupować, więc kupi tylko tego, tak. Spider- ja kocham Spidermana, w innych grach nim się tak super porusza. Tu niestety troszkę mógł dostać speeda. I nie, teraz nie będę robił misji, bo już będziemy kończyć. Nasze dla Ant-Mana. I znowu nie mogę się... O! A nie, nie, nie! Pamiętam, że ja też się wkurzałem na tą, na tą misję, bo ja byłem głupi dzieckiem i wiem, że to trzeba mocą. A to teraz tu. I teraz ten. Nie wiem czemu, ale jak głosem Jody G B N, to pamiętam jak nie wiem. Co? Ale jak głosem Jody gram, bo się nudzę, to pamiętam jak... Nie wiem. Mm, głos Jody? O, nie mam sił, sorry Alan. Trudno mi, Joda, nie wiem, moim zdaniem brzmi momentami fajnie, czasami brzmi okropnie, ale... Mm, miło mi, że go lubisz. Mm, Ale nie, o nie, nie, nie. Jak, jak się chce, żebym wytrzymał do pół do, to nie, nie, nie. Tutaj padnę. Padnę na twarz, orzechową twarz. Nie boję się ciebie. Coulson, pokaż temu lipnej podróbie Kapitana Ameryki, a naprawdę lipnej podróbie, podróbie e, Zielonej Latarni, bo to jest korpus Brytanii w kosmosie, moc podobna i takie tam.
It's nice to have reminders of dear old England. If only I hadn't misplaced my quintessentially British car somewhere in the north end of the city. If you happen to come across it, I'd be jolly glad to see the old girl again.
Mówisz, że ja mam znaleźć ci pojazd. Aha, nie będzie wyścigu. Daj głos Chewbaki. No to tylko... Rrr. Po drugie, ej, przed sekundą ci powiedziałem, że mnie gardło boli. Że ja umieram, a ty mi każesz takie rzeczy robić. Ty chyba naprawdę chcesz zostać yy, przywitany przez Manka. A tym bardziej, ja to nie jest aż takiego wyjątkowego. Ryknąć se. O, omijamy, bo tu będzie boss. A ja mam przez nitro! Zapomniałem! Jej! O, w tym sklepie chyba dało się zglitchować w Lego Avengers. Bo tam był złoty klocek i takie tam. Oui, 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 français. Ja skończyć. Aha, i na górę. To ta misja zaczęła się tam włamać? Serio? To jest... Od kiedy jest... Nie, no każdy wyścig można było robić czykolwiek chcesz. Czy ten chip też jest z D L C? Kapitan Ameryka i Kapitan Brytania. Aha, to jest po to. To nie, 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 tego nie robi. E, nie chciałem was wkurzyć. E.
Smoknijcie się. Najlepszym kierowcą, który ma własne auto, no to jest Coulson. Więc zaufam Coulsonowi. Ale bardzo ładne auto. Szkoda, że nie mogę go... Ej, mógłbym go... Nie, bo by się rozwalił. Hulkiem. Wziąć. Nie bójcie się, jak auto się zepsuje, to to, że misja się zepsuje, to inna sprawa. Najwyżej go naprawimy. Uj, to też ma turbo. Wow. Drzwi... Drzwi zaryglowane, okno zabite deskami. Maniak się nie dostanie. Pff, to jest taki profesjonalista, że się nawet nie znasz. Myślałem, że tylko Wolverina, ale widziałem na jednym filmiku, że tak. Wow, czy od razu dwa serduszka? Myślałem, że pojedynczo. Albo po dwa, nie wiem. Albo bo ją... Czy, czy ja mam... Kiedy ja mam więcej serduszek, to też więcej leczę? Jeśli tak, to nie wiedziałem o tym, bo to sam odkryłem samemu, ale wiem, że to tyle osób mówiło w necie, więc że to nie jest wyjątkowego, jak te glitch niewidzialnością. To go nie powstrzyma. Maniek jest zbyt potężny. A Janek już wie, miał już kilka razy z nim spotkania. E, widzisz, żyje, po prostu dobrze, był miły. Co tam było, ciastka czy coś? No. I wyskoczyłem.
Great Scott! You actually found the old blighter. You have my sincerest thanks, dear fellow.
Brytowóz. Miau, miau. Krz. E, przeżył. <laughs> To jest jeden z też z fajniejszych wykończeń. O nie! Wyrzutnia z Fortnite. Fortnite już strzelanie ludźmi zgapiał od tego, na pewno od nich. O, hydrowóz. On jest trochę też nie po, po kolei, ale dzięki niemu będziemy mogli się zabawić. Wiatrówka, także dam radę. E, wiatrówka. Ty chcesz, chcesz go zabić na gilgotki? Cy. Tu jest jakaś elektryka. Elektryka, prąd nie tyka. Tu można dosłownie pięcioma postaciami na krześle całą grę przejść, serio. Dobra, sześcioma, ale Odyn ma nieskończoność, nie musi się ładować. Chwila. Ciekawy rysunek. To jest hydra. Ła! Uciekam. Jak się skacze, to chyba szybciej się biega. Kończysz live? Myślę, że tak. Było mi miło. Często żegnałem wszystkich pojedynczo, jak było mało osób, więc tak ominąłem Krzysia. Uhohoho, jestem złubie. Nie, nie. Dużo osób może pomyśleć, że e, jaki on jest dla niego niemiły. Nie, my się znamy jeszcze zanim wymyślono YouTube'a, więc dobra, przesadziłem. Ale tam mniejsza z tym, tylko jaja. Pa, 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 pa. Nagle live znika przez prawa autorskie. Wy się znacie, zanim był wielki wybuch. To przez nas powstał wielki wybuch. Ale to jest historia na inny live. Ach, grochówka.
Plus Red Bull to nie jest dobre połączenie. A naprawdę to muszę z, z, nawet zjeść, bo jeśli nie zjem teraz czegoś, to może dojść do kolejnego wielkiego wybuchu. Niech moc będzie z wami, moi młodzi padawani. Amen. Chciałem jeszcze coś powiedzieć, ale nie umiem. Dobra, pa. O nie, tylko nie kolejny wielki wybuch. <laughs> Ej, będzie kolejna Ziemia. W końcu teoria multiversum się potwierdzi, będą dwie planety, więc... Papatki, srapatki, papatki.